Elo, elo trzy dwa zero, ja jestem Filipony i witam was w y, odcinku z Forzy Horizon po dłuższej przerwie. Dzisiaj sobie będziemy kupywać dom, nowy taki mój dom za dwa miliony i będziemy do tego otwierać sobie super wheelspiny i zwykłe wheelspiny. To ja sobie tylko pojadę tam do tego domu, mam dwa kilometry i z tego co słyszałem, ten dom jest nawiedzony. Nawiedzony to, że powiedzmy w nocy będą duchy straszyć, ale to nie wiem, czy to jest prawda, bo jeszcze tego domu nie mam. To ja sobie tylko tam pojadę. Raz, dwa, o Boże. Dobra, na skróty jedę. Czas tylko marnować. O. Dobra, to jest ten dom, taki zamek to jest bardziej. Ja mam przy sobie pięć milionów trzysta trzydzieści sześć tysięcy. Mam kredytów. Pokaż dom, sobie klikam. Okej. I tu mam dziesięć super losowania, jakieś ubrania i mogę sobie się teleportować. Kup. Tak. Okej. Uuu. Dobra. Teraz tego wyjdę. Wejdź do domu. Dobra. Kupiłem już ten dom i powinienem mieć... Tak. Dobra. To my się widzimy już przy losowaniach. Dobra, już y, są losowania, mam tutaj super losowanie i zwykłe losowanie. Najpierw zaczniemy od zwykłych losowań. Mam ich dwadzieścia. Okej, buty. Sobie przyspieszę trochę. dwa tysiące. sto tysięcy. Fajnie. czterdzieści pięć tysięcy też spoko. Rękawiczki. Tam u góry jakiś samochód był. Uuu, fajny samochód. I okej.
Sorki za zacięcie, ale musiałem zrobić. Otwieramy dalej. sto dziesięć tysięcy. Fajnie. Kurtka, ok. Teraz odbieram nagrodę. Otworzę jedno zwykłe losowanie. Super losowanie, znaczy się. Mam ich piętnaście. Uuu. Ale fajnie. Tam na dole korweta była. O, akurat tą korwetę trafiłem. Też do dziesięciu otworzę. Spodnie kalosze X D. O Boże, pięćset tysięcy tam było. Bugatti Chiron! Ja ostatnio sprzedałem Bugatti Chiron. Bugatti Chiron trafiłem. Ja dupia. Ale sztos. Okej. Toyotę jakąś trafiłem. Okej, już mam cztery miliony. Się milion oddał. Teraz otworzę zwykłe losowania. sto dwadzieścia tysięcy. Jakiś korweta chyba, nie wiem. Znowu kalosze. piętnaście tysięcy, to tam mało. czterdzieści tysięcy, no już więcej. O kurde, szkoda, to auto jest fajne, tamte co było. Ja już takie jedno mam, ale by się przydało drugie, powiedzmy na aukcję wystawić. Korwetta, na dole auto też było fajne. Okej. Ostatnio otworzę tak, że będzie się kręcić całe. I dziesięć tysięcy. Okej. To teraz super losowania. Pozostało jeszcze ich dziewięć. Jakbym Aventadora trafił, nie? To to by był najlepszy odcinek. Okej, okej. sto sześćdziesiąt tysięcy. Przynajmniej już jest więcej. Ford Mustang. O, Porsche Cayman. Też jest bardzo fajne Porsche Cayman. Też ja chciałem mieć. trzysta tysięcy. Okej. U, czterdzieści tysięcy to fajnie.
Teraz tak otworzę, żeby się całe zakręciło i pominę. Aj, słaby lód. Yy, sprzedaj. sto siedemdziesiąt tysięcy. Łatwiutko. Zaraz się odda te dwa miliony. Ostatnie dwa. Bo teraz otwieram całe. Kapelusz, okej. Fajnie. I co teraz będzie? Ostatnia skrzynka. Okej. To by było już tyle z tych skrzynek całych. I tak jakby te dwa miliony, które kupiłem dom, to mi się oddało. I mam znowu pięć milionów dwieście. sto tysięcy na minus, ale to nic się uzbiera. Mm, możemy jeszcze jedno losowanie otworzyć. Tylko muszę szybko. Ok. I ostatnie losowanie w tym odcinku. Aj, myślałem, że będzie ten jakiś smartwatch, rzadki ubiór. Dobra. Tak naprawdę nic nie straciłem w tym odcinku. To by było tyle z tego odcinka. O, jeszcze mam losowanie. To jednak nie jest tyle z tego odcinka, bo jeszcze mam jedno losowanie. Jakby te sto tysięcy wbiło, to by był jeszcze lepszy odcinek. Okej. To by było tyle z tego odcinka. Sorry za taką długą przerwę, teraz będę aktywniejszy, będzie więcej odcinków, z, no dłuższe będą odcinki. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie jeszcze więcej takich otwieranek fajnych, czy chcecie arenę z Fortnite'a, bo mogę ją nagrywać. To napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej otwieranek, czy chcecie jeszcze Fortnite'a arenę z krzaczorem, czy tam samemu solo arenę, albo duo arenę z krzaczorem. No, to by było tyle z tego odcinka. Jeszcze w informacjach napisałem, jakie tam mogą być gry na kanale, na, w informacjach na kanale moim napisałem, jakie mogą być gry. To się spodziewajcie tych gier, bo na pewno będą. To by było tyle z tego odcinka. Miłego oglądania, no miłego oglądania to już oglądaliście. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwonem, bo widziałem, że ostatnio dwa suby wbiły. To musimy wbić do końca tego roku dwadzieścia subskrypcji. Nara.